Witam, witam siemanko. Nagrywam dzisiaj film ze Stumble Guya, w którym wygrywamy mnóstwo, mnóstwo gier i będzie dużo koronek. Dobra, gramy. Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć na filmiku epicką skórkę, to dajcie lajka i subskrypcję.
Na dziesięć lajków y, zrobimy y, <laughs> epickiego skina.
Słuchajcie, a jak będzie sto lajków, to zrobimy pięć, wydamy pieniążki.
Tak, doładujemy coś do Stumble Passa.
No, więc...
Na sto lajków.
Dobra, zaczynamy oczywiście Kamień
Na sto lajków albo dziesięć.
Oczywiście boty, albo nie boty. Standardowe. O. Oczywiście jestem nubem w tą grę. Ale tu ścina. Żartuję sobie. Ojej,
Mam, mam kartę specjalną.
Ja też. Ja jestem za tobą, ale tutaj trików nie umiem robić. I trików dynamików, ale umiem wygrywać.
No ja się trochę przede mną.
Dobra, przeszedłem przed tobą.
Ja byłem piąty.
Ja czwarty.
I jest noc. Mohamed no niestety.
Mohamed El Redi. Albo Sala. Jak to lubi.
Chcesz, to możesz używać specjalnych emotek.
Wiem, ale tutaj trzeba jeszcze oszczędzać.
No na Lavalandzie sobie.
No.
Używaj, albo na Bombardzie.
Ale ty nie masz piąchy.
Nie, nie, mam serce.
A, pan serca. Ja się na tym nie znam.
Musisz wystawić kogoś inną przypadką, a
Jest, jest, jest. Tam Soccer będzie rywalizacja. Ale to...
ja jestem niebieski, a ty żółty.
No, zgadza się. No nie, no dobra.
Może być, ja czekam na od razu.
No tak, bo ktoś z nas będzie w finale, ale oczywiście ja bym chciał być to ja. Dobra, jeden zero chyba przez ten będzie. Albo nie. O nie, dobrze, wybijać to panowie. Wybijać to!
Dobrze, jeden zero.
No jak to jeden zero też? Nie ma.
I jeden jeden.
Dobrze. Dobra, dwa jeden, dwa jeden. A, nie trafiłem w piłkę, zeszło. Ja. Dobra, gol. Albo nie gol. Ej.
Plus taki, że ktoś z nas na pewno wygra.
Ja. Dobra, dwa jeden jest dalej. Oj, oj, oj. Już dwa dwa. Chodź.
Aj. A, ja. Nie! Dalej dwa dwa. Choć mamy okazję. Nie! Dalej jest po dwa. Panowie, trzeba to strzelić. A nie tracić. Dobra, tam mamy obronę dobrą, ale zobaczymy, czy to zrobimy. Ła. Nie.
Nie, nie, proszę. Jest!
Co nie? Nie. Strzelać to rzecz.
Cztery.
No co za noob. No co za noob.
Trafiłeś.
Nie no.
Oglądaj.
Co za nuby. Dobryny.
Opening.
Nie no, oczywiście nie będzie honey dropa. Będzie lawa Rafting Temple.
Bomba.
<laughs> Nienawidzę już tej gry.
A.
Dobra, ale i tak...
Trafi bomba.
No dobra, fajnie by było, ale oczywiście ten koleś, który gra, jest na finale, gra moim kontem, a ja gram kontem tego gościa i ja bym... No tak, ale ja prowadzę teraz swój ten film należy do mnie.
Ale
<laughs> Ja dzisiaj pomagam rozwijać. Dobra, na razie jak widzicie An... Antek, albo jak to inni mówią małpa, Antek nie odpadł, a odpadły już dwie osoby na siebie. No, mówię to tylko dlatego, żeby oglądały nas osoby, które nie znają Stumble Guya. Dobra, jest dobrze moim zdaniem. Ależ nerwowo tutaj jest. Zaraz zostaną jedne bloczki i będą problemy. Będą wtedy problemy. Ale dopiero dwie osoby. Ej, to nawet dobrze idzie.
tak bardzo.
Ale... Oj, oj. To, to zaraz bloczki za... Tutaj zaraz bloków nie zostanie. Ej, a ty widzisz tego dinozaura? Mu kompletnie bloków nie ma.
Bo
To tutaj też już mało było.
ja mam
Ale ten dinozaur ma jakiegoś farta, na niego za... Ej, ty... No, więc jest dobrze tutaj na razie. Yy, ale tu już mało bloczków zostaje. Nie idź do tego ninja, spychają cię. Ej, ale ja nigdy nie odpadłem na Boss Mountain. Naprawdę, nigdy.
Sorka zdjęcia. Sorry, sorry za te i S M S-y, ale wiecie. Dużo się dzieje teraz w świecie i... Ej, ile bloczków zostało? Ej, dobra, ninja skacze. Ej, co tu się dzieje? Ja nigdy nie byłem na takim poziomie, nie widziałem Botmana. Ej, co to? Ojej. Co? Trzy bloczki zostały. Uważaj, bomba! Dobra, odsuń się. sześć na siedem. Co tu się dzieje? Ej, teraz te bomby nie trafiają. Będzie zero osób. Zero osób. Za długo to trwa.
Nie, nie, zostaną trzy osoby i będzie kolejna runda.
Nie. Tak, ale co tu się dzieje? Nie idź tu. Nie!
Jaki fam? Jaka famuwa totalna.
<laughs> Parówka. Parówka.
Kurde, ale kabano.
Nie no, Antek, dobra. Ej, dobra. Robię spina epicką skórkę. Dajecie łapkę w górę, to będzie legendarka. Albo wiecie co? Zrobię tak siatkę, wpadnie coś epickiego. Patrzcie. Zrobiona siatka na spokojnie. Ja mam szczęście. Lecimy z tym. Zostawiacie lajka, my otwieramy.
Epickie w ogóle.
Legendarka może być. Legendarka może.
Legenda? Aj, epickie.
Epicki Nick Street.
No niestety. Ale z, y, może zrobimy sobie darmowe spiny za reklamy.
No właśnie. A ja <laughs> nie wiem. Dobra, kończymy ten film. Do zobaczenia. Pa, widzimy się.
W następnym odcinku.
No właśnie. Pa.